Cześć, ja nazywam się Joanna Pelczyńska-Fryske i witam Cię w podcaście Niemiecki Fyrtel, w którym pokazuję, że niemiecki wcale nie jest trudny, no i na pewno, że nie jest nudny. Czasami mówię o gramatyce, czasami o słownictwie lub o tym, jak tych magicznych słówek można się nauczyć. Jeśli taka tematyka jest dla Ciebie interesująca, to zapraszam Cię do słuchania. Cześć, witam Cię już w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ostatnio opowiadałam Tobie o czynnościach typowych dla każdego poranka. O funkcji drzemki, o zaspaniu, o porannej toalecie, piciu kawy itd. Logiczną konsekwencją tamtego odcinka jest rutyna wieczorna. Oczywiście wieczory każdego z nas wyglądają zupełnie inaczej, jednak przypuszczam, że istnieją pewne elementy wspólne. I na tych właśnie przypuszczalnie wspólnych elementach oprę się w dzisiejszym odcinku. Z pewnością takim niestety nieodłącznym elementem pory wieczornej jest zmęczenie. Myślimy sobie, ich bin so müde, jestem taka zmęczona, ich bin so müde. Albo warum bin ich schon so müde? Dlaczego jestem już taka zmęczona? Warum bin ich schon so müde? To zmęczenie to die Müdigkeit. Müde, zmęczony. Die Müdigkeit, zmęczenie. Die Müdigkeit to zmęczenie, czyli właśnie to uczucie, które może nam wieczorami towarzyszyć. Jednak nie musimy się tutaj ograniczać do słowa die Müdigkeit. Możemy użyć nawet słowa ich bin erschöpft, czyli jestem wycieńczona, jestem wykończona. Ich bin erschöpft. Manchmal bin ich am Abend wirklich erschöpft. Czasami wieczorem jestem naprawdę wykończona. Manchmal bin ich am Abend wirklich erschöpft. Jednak to nie wszystko. Możemy użyć jeszcze innego wyrażenia, bo przecież czasami wieczorami jesteśmy zmęczeni i fizycznie, i psychicznie. I co wtedy? Wtedy jesteśmy fix und fertig. Chociaż jeśli ktoś musi wyszykować dzieci do przedszkola z rana, to pewnie już parę minut po siódmej może być fix und fertig i nie musi czekać do wieczoru. Fix und fertig, czyli jestem zmęczona, padnięta. Es ist erst Viertel nach sieben und ich bin schon fix und fertig. Jest dopiero kwadrans po siódmej, a ja już jestem padnięta. Es ist erst Viertel nach sieben und ich bin schon fix und fertig. Czyli możemy powiedzieć ich bin müde, ich bin erschöpft lub wersja ekstremalna ich bin fix und fertig. To fix und fertig to bardzo fajne i dosyć często używane wyrażenie. Niestety, takim sztandarowym napojem poranka była kawa. A co z wieczorem?
Am Abend trinken wir eher Tee, czyli raczej pijemy wieczorami herbatę. Der Tee. Do wyboru oczywiście mamy sporo rodzajów tej herbaty. Der populärste Tee ist einfach der Schwarztee. Der Schwarztee, jedno słowo. Der Schwarztee. Ich kann am Abend aber keinen Schwarztee trinken, weil ich dann nicht einschlafen kann. Ja jednak wieczorami nie mogę pić czarnej herbaty, bo później nie mogę zasnąć. Ich kann am Abend aber keinen Schwarztee trinken, weil ich dann nicht einschlafen kann. Am Abend trinke ich eher Grüntee, czyli raczej piję herbatę zieloną. Grüntee oder Minztee, Pfefferminztee. Minztee to herbata miętowa, a Pfefferminztee to herbata z mięty pieprzowej. Możemy też wypić Melissentee, czyli herbatę z melisy. Schwarztee, Grüntee, Minztee, Pfefferminztee albo Melissentee. Ten wybór jest oczywiście o wiele większy, bo mamy na przykład jeszcze Früchtetee, czyli herbata owocowa. Der Früchtetee. Herbata wypita, czas się rozebrać. Aha, robi się gorąco. Rozbierać się to sich ausziehen. Sich ausziehen, czyli idziemy na całość. Jeśli ściągamy tylko spodnie, to ten czasownik ausziehen nie będzie zwrotny. Ich ziehe mich aus, bo rozbieram się do naguśka. Ich ziehe mich aus. Jeśli ściągam tylko spodnie, to powiem ich ziehe die Hose aus. Ich ziehe die Hose aus. Pamiętajcie tylko, aby nie mylić wyprowadzki z rozbieraniem się, bo może dojść do niezręcznych sytuacji, ostrzegam. Ich ziehe aus, wyprowadzam się. Ich ziehe aus. Ich ziehe mich aus, rozbieram się. Warto zapamiętać. Ale żebyśmy nie zostali tak rozebrani, co oczywiście zależy od planów na wieczór, ale zakładamy, że jednak sięgamy po piżamę, czyli po Schlafanzug. Der Schlafanzug. Bardzo to śmieszne słowo, bo składa się z dwóch słów. Der Schlaf, sen, der Anzug, garnitur. Czyli taki garnitur do spania, można powiedzieć. Jestem ciekawa, czy potraficie z pamięci powiedzieć, dlaczego Schlaf jest der. Jeśli nie, koniecznie wysłuchajcie mojego odcinka o tym, kiedy dany rzeczownik jest rodzaju męskiego der. Bardzo to ułatwia sprawę. Tutaj podpowiem Wam, że jeśli mamy rzeczownik, który powstał od czasownika i jest jego skróconą formą, to z dużym prawdopodobieństwem będzie rodzaju męskiego. Schlafen to spać, a Schlaf, der Schlaf, forma skrócona. Der Schlafanzug. Jeśli ktoś ma ładną piżamę, możemy powiedzieć: das ist ja ein schöner Schlafanzug, ale ładny, ale ładna piżama. Das ist ja ein schöner Schlafanzug.
Gdybym nagrywała swój podcast 200 lub 500 lat temu, powiedziałabym jeszcze, że ubieramy die Schlafmütze. Wir ziehen noch die Schlafmütze an. Ubieramy jeszcze, no właśnie, czym jest taka Schlafmütze? Schlaf, wiadomo, sen, a die Mütze to czapka. Kiedyś spano w takiej długiej czapce. Ja pamiętam, że pierwszy raz spotkałam się z tym słowem w opowieści wigilijnej. Tam ono się pojawia chyba na pierwszych stronach. Die Schlafmütze, czyli taka czapka do spania. Aber heute schlafen wir doch ohne Schlafmütze. Dzisiaj jednak śpimy bez tej czapki do spania. A jeśli ty w takiej czapce śpisz, to ja oczywiście nie oceniam. W poprzednim odcinku podawałam wam takie wyrażenia jak die Schlummertaste, der Wecker klingelt. Ale żeby ten budzik mógł zadzwonić, to najpierw trzeba go ustawić. Nastawiać budzik to den Wecker stellen. Stellen. Nastawiać coś to czasami einstellen, ale tutaj używamy samego czasownika stellen. Den Wecker stellen. Den Wecker stellen. Ok. Jest chęć, żeby budzik nastawić, ale musimy jeszcze znać godzinę. Ich habe den Wecker auf 5:40 Uhr gestellt. Ich habe den Wecker auf 5:40 Uhr gestellt oder ich habe den Wecker auf 7 Uhr gestellt. Ich habe den Wecker auf 7 Uhr gestellt. Auf wie viel Uhr stellst du deinen Wecker? Na którą godzinę ty nastawiasz swój budzik? Deinen, bo kogo co? Hast du den Wecker schon gestellt? Nastawiłeś już budzik? Hast du den Wecker schon gestellt? Ich habe vergessen, den Wecker zu stellen. Zapomniałam nastawić budzik. Najgorsza opcja. Ich habe vergessen, den Wecker zu stellen. Okay, wir gehen ins Bett. Dlaczego ins? Jeśli nie wiecie, to zapraszam do wysłuchania odcinka o przyimkach niewiernych, które raz występują z akuzatywem, a raz z datywem. In właśnie takim przyimkiem niewiernym jest. Jeśli idziemy spać w jakieś miejsce, jest ruch, zmiana miejsca, to in łączy się z akuzatywem. Bett, das Bett w akuzatywie też jest das. Czyli mamy in das Bett. A z in das robimy ins. Zamiast ich gehe in das Bett mówimy ins Bett. Możemy też oczywiście powiedzieć ich gehe schlafen. Idę spać. Ich gehe schlafen. Gehst du schon schlafen? Idziesz już spać. Gehst du schon schlafen? Kładziemy się i zasypiamy. Ach, gdyby to było takie proste. Zasypiać to einschlafen. Einschlafen. Manchmal kann ich nicht einschlafen. Czasami nie mogę zasnąć. Manchmal kann ich nicht einschlafen. Einschlafen to też czasownik rozdzielnie złożony i tworzy perfekt sein. Ich schlafe schnell ein. Szybko zasypiam. Ich schlafe schnell ein. Albo ich bin schnell eingeschlafen. Szybko zasnęłam. Ich bin schnell eingeschlafen.
Cóż, pozostaje mi tylko powiedzieć träum was Schönes, gute Nacht, czyli niech ci się przyśni coś pięknego, dobranoc. Träum was Schönes, gute Nacht. Ale zanim, to czas na dwie rzeczy. Najpierw ja przypomnę Tobie słówka z dzisiejszego odcinka, a później zrobimy mały teścik. Dziś opowiedziałam Tobie o takich słowach jak müde, erschöpft i fix und fertig, które są różnymi stopniami zmęczenia. Mówiliśmy o piciu herbaty, o Schwarztee, Grüntee, Minztee, Pfefferminztee, Früchtetee. Później robiło się gorąco, bo się rozbieraliśmy. Sich ausziehen albo etwas ausziehen. Później się ubieramy, a dokładnie w piżamę, czyli Schlafanzug. Opcjonalnie Schlafmütze. Nastawiamy budzik, wir stellen den Wecker auf 7 Uhr na przykład. I wir gehen ins Bett albo wir gehen schlafen und wir schlafen ein, czyli zasypiamy. Ja wypowiadam słowo po polsku, a ty po niemiecku. Nie mogę zasnąć. Ich kann nicht einschlafen. Już zasnęłaś? Bist du schon eingeschlafen? Idę spać. Ich gehe schlafen. Muszę jeszcze nastawić budzik. Ich muss noch den Wecker stellen. Czy ta piżama jest nowa? Ist der Schlafanzug neu? Rozbieram się. Ich ziehe mich aus. Jestem padnięta. Ich bin fix und fertig. Albo ich bin erschöpft. Poszło tobie bardzo dobrze. Jeśli nie udało ci się zapamiętać wszystkich słówek, to nic straconego. Każdy odcinek możesz przesłuchać wielokrotnie i koniecznie zajrzyj na moją stronę. Tam pewnie jest lista słówek i kto wie, być może nawet jakieś ćwiczenie. Dziękuję Tobie za wysłuchanie tego odcinka i cóż, słyszymy się w następnym odcinku.